Przejrzysta i głęboko czyszcząca formuła Provi nowego Pantene Clarifying usunie z Twoich włosów zanieczyszczenia. Pantene Clarifying. Zdrowe włosy lśnią czystością.
Gdy twój organizm traci wewnętrzną równowagę, odbierasz świat inaczej. Jednak dzięki ulepszonej formule Witamin Plusz z systemem efektywnego wchłaniania B A wszystko wraca do normy. Plusz Balance dostarcza twojemu organizmowi niezbędnych witamin każdego dnia, sprawiając, że znów czujesz się zdrowo, bo ty decydujesz, jak wygląda twój świat. Plusz Balance przywraca równowagę każdego dnia.
Antena satelitarna i dekoder zero złotych. Aktywacja Cyfra Plus od dwudziestu dziewięciu złotych. Trzy nowe kanały Discovery do końca roku gratis. Jeszcze do końca grudnia wszyscy abonenci mają szansę wygrać samochody Peugeot dwieście sześć. Cyfra Plus. Przygotuj się na więcej. Święta to czas wyjątkowy. Dlatego Jacobs przygotował dla Ciebie specjalną ofertę. W świątecznym opakowaniu kawy Jacobs Kronung znajdziesz oryginalną, metalową miarkę, która pomoże Ci zaparzyć doskonałą, aromatyczną kawę dla siebie i najbliższych. Jacobs. Ten aromat zawsze zbliża.
Rosnąc i spadając, porusza się w trendzie bocznym. Niewielkie wahania kursu świadczą o stabilności naszej waluty. W czwartek dolar amerykański podrożał o siedem dziesiątych procent i notowany był na poziomie
Obowiązek rejestrowania odbiorników R T V dotyczy też firm i instytucji. Czy Twoja firma płaci abonament?
Poproszę z księgowością. Pani Barbaro, proszę sprawdzić, czy zarejestrowaliśmy odbiorniki R T V należące do naszej firmy.
Walcząc z tymi dwunastoma dźwiękami, z tymi kilkunastoma instrumentami, nie chodzi tylko o to, co ja z tych dźwięków zrobiłem i jak ja to zrobiłem, ale czy coś tam w tych dźwiękach, między dźwiękami, za dźwiękami jest.
Wybitny człowiek i niezwykły jubileusz. Z okazji sześćdziesiątych siódmych urodzin jednego z największych współczesnych kompozytorów, Henryka Mikołaja Góreckiego, zapraszamy na jubileuszowy koncert w środę o dziewiętnastej dwadzieścia pięć.
Co tam masz?
Podanie.
Podanie o co?
O paszport.
Powiedz, tato, jak to jest? Ciągle harujesz, a właściwie niczego nie mamy.
To nie jest tak prosto, Jędrek, jak ci się wydaje.
To wyprostuj. Właśnie.
Nagrodzony Feliksem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Debiut. Debiut reżyserski Macieja Dejczera. trzysta mil do nieba.
Udało się.
You are in Denmark.
Czy to na pewno kapitalizm?
Jędrek, nie wracajcie tu nigdy!
trzysta mil do nieba w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć.
Mama.
Witamy Państwa, zapraszamy na wieczór filmowy Kocham Kino. Dobry wieczór, Tadeusz.
Dobry wieczór, Grażyno.
Dzisiaj kino islandzkie i najważniejsza chyba postać w kinie islandzkim, reżyser Friðrik Thór Friðriksson. Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Reykjaviku. Kiedy miał dwadzieścia lat, założył pierwszy klub filmowy, kino studyjne w Reykjaviku, potem zorganizował tam festiwal filmowy. No ale przede wszystkim jest oczywiście reżyserem, twórcą znakomitych filmów. Jego film Dzieci natury był nominowany do Oscara, a my zobaczymy Diabelską Wyspę. Te filmy były prezentowane na Warszawskim Festiwalu Filmowym. Wówczas zresztą Friðrik Thór Friðriksson był gościem Kocham Kino, więc niektórzy z kinomanów mogą coś o jego twórczości wiedzieć.
Także obok Björk jest to właściwie najbardziej znany artysta islandzki w świecie.
islandzki. Tak.
Tutaj trzeba właściwie uprzedzić widzów, żeby nie czuli się zaskoczeni, że samą Islandię właściwie zobaczą dopiero pod koniec, w niesamowitych ujęciach z lotu ptaka, bo cały film dzieje się gdzieś przy ziemi, w ciasnym i brzydkim osiedlu metalowych baraków. Czuje się wręcz zapach rdzy tych baraków. Te baraki pozostały po armii amerykańskiej. I żyją w nich no, miejscowi Islandcy nieudacznicy, e, scharakteryzowani w sposób bardzo ostry, taki slapstickowy, komediowy, co chwilami może przypominać, tu też uprzedzam, e, naszych kiepskich.
Bezdomni.
Tyle tylko, że on właściwie, Friðriksson, stoi po ich stronie.
Tak, bo gdyby... Po ich stronie, Właśnie.
powiedzieć.
To jest historia z lat pięćdziesiątych, bo akcja tego filmu Diabelska Wyspa rozgrywa się w latach pięćdziesiątych i gdyby chcieć określić gatunek tego filmu, to co, chyba jednak komediodramat, prawda? Takie połączenie
Komediodramat, ale z elementami jakiegoś, jakiejś symboliki, jakiejś magii. Przecież pamiętajmy, że Islandia, nazywana w średniowieczu Ultima Thule, to osiedle też nazywa się Thule, no to był najdalszy kraniec ziemi, ale to była właściwie ojczyzna mitów, ojczyzna sag, ojczyzna czarów.
Tak.
I tę ojczyznę zdegradowaną strasznie dzisiaj przez kulturę amerykańską, która jest właściwie tutaj głównym przeciwnikiem jakby tej island-, islandzkości, jest babcia, kapitalna postać babci, czarownicy z papierosem nieodłącznym w ustach, z siateczką na włosach, która wybiega i mówi: słuchajcie, za chwilę coś się zdarzy.
<laughs> Tak.
I zdarza się rzeczywiście.
Kultura amerykańska to jest bardzo ważne słowo w tym filmie i w ogóle w wypadku twórczości filmowej e, islandzkich reżyserów, dlatego że ona wywarła pewne piętno e, w latach pięćdziesiątych właśnie na, na społeczności islandzkiej.
Mm.
Tam był pewien mit kultury amerykańskiej.
Tak, a równocześnie pewna opresja amerykańska. Powiedzmy sobie, że Islandia przez całe lata zimnej wojny była po prostu jedną wielką bazą wojskową Amerykanów, co wpłynęło, co nie wpłynęło na e, proamerykańskie nastroje Islandczyków.
Mhm. No toż to.
Także ten film miał podobno w Islandii ogromne powodzenie. No, zobaczymy, jak to będzie tutaj.
Zapraszamy Państwa na to spotkanie z kinem islandzkim Diabelska Wyspa, film Friðrika Thora Friðrikssona.